Cześć, witam Cię w kolejnym filmie i w tym filmie pokażę Wam, co się zmieniło. Zrobiłem na przykład półkę, tak jak w tytule macie. Półka, tu mam jakieś agawy różne w Waszyngtonie, to jest ta z pokoju. Tutaj mi brzoskwinka kiełkuje, mam już taką jedną dużą, zaraz Wam mogę pokazać. <clears throat> Ananas z ostatniego odcinka, kurkuma, marakuja. No i tutaj to się nic nie zmieniło na ziemi chyba. Ale za to tu się zmieniło. Tarau. Półka. Półka była w tym miejscu. O tutaj. I przestawiłem ją. Teraz wydaje mi się, że jest lepiej. I tu mam na razie kwiatki, ja je będę potem sadził sobie do skrzynek, bo tam na parapetach przed domem mam ładne kwiatki co roku. No i tutaj roślinki różne, figa. Tu tam mam ziemię, jakieś wiadra, doniczki. Ja tutaj mam, tutaj też mam ziemię, keramzyty i takie rzeczy. E, pokażę wam jeszcze coś, czego wam nie pokazywałem. Czego nie widzieliście. Mam kompostownik. Ale powiem wam, że te plastikowe kompostowniki to jakaś masakra, więc nie polecam. E, co zrobiłem jeszcze? Tak jak w tytule też. Posadziłem pomidorki. Cztery sztuki. Tyle mi starcza. Cztery sztuki pomidorków i trzy ogórki. Ogórki bardzo lubię, więc też będą rosły. Kupiłem gotowe sadzonki, chociaż mam jeszcze. Posiałem. Co jeszcze? Przesadziłem bambusa do większej doniczki. Co ciekawe, po, po storczyku, bo jest przeźroczysta. <clears throat> No i na razie sobie siedzi. Tutaj ma cień, więc powinno mu być tu dobrze. No i wsadziłem go w ziemię, żeby mu się nie nagrzewała doniczka. No i co? Taki krótki filmik. Jutro będzie najprawdopodobniej o karłatkach. No, a dwarfa wsadziłem, nie wiem czy wam mówiłem. I ruszył, bo teraz jest cieplutko. Rano dzisiaj miałem tu czterdzieści stopni prawie, jak zaświeciło słońce dobrze. Teraz też jest gorąco, jest co najmniej dwadzieścia siedem. Teraz termometr wyjąłem na dwór, żeby zobaczyć, jaka jest temperatura w słońcu. No, więc on sobie rusza. Już idzie mu lufa. Nieduża, ale idzie. Dobra, jaka temperatura na dworze w słońcu? A, chwilę. Wyostrze na doniczkę.
O, tarao. trzydzieści cztery stopnie, tak? No i co, taki krótki filmik. To byłoby na tyle. Nie mam za bardzo co nagrywać teraz. Tyle co wsadziłem jakieś pomidory, coś, tu kilka roślin wsadziłem z domu, tak jak Cavendisha. On się dobrze zaklimatyzował w domu. Przesadzałem go dopiero, a już ma kurczę tyle tych, że korzeni, że znowu będę go niedługo przesadzał. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale już łapie odbarwienia. Już pewnie ten liść, co idzie, będzie miał ładniejsze. Ten miał ładne odbarwienie, ale niestety było zimno i mu znikły. <laughs> Co utracha bez środka? Utracha bez środka. Nadal nie ma środka. <laughs> Tutaj trójlistna już mi puszcza takie pędy. Patrzcie to. Stąd. Tu zaczynała w tym roku i urosła no dosłownie piętnaście centymetrów z każdej strony. O niej też wam coś nagram niedługo. O. Taka. I ciągle puszcza, jak widzicie, ładne. Już coraz lepiej wygląda. Ja ją chcę zrobić na pieńku, bo jest idealna. Bo jest ładny, wysoki pień. I tutaj można kulkę zrobić, więc powinno być ok. No i to tyle. Tutaj jedna waszyngtonia mi nawet rośnie, tam i stanęła. A co, co już wczoraj wyjąłem jeszcze to. To jest y, rodzynek brazylijski. Na jesień go ukorzeniałem i był takim patyczkiem, a dotąd. I generalnie to sporo urósł. Ma ładne już duże liście. Krzysiek się pytał. To masz, zobacz sobie, jak wyglądają liście u mnie. Są inne zupełnie. No, więc to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć! Dogrywam jeszcze do tamtego filmiku, że Tamarillo mi kiełkuje i to tyle tego będzie, że zobaczymy, ile przeżyje po rozdzieleniu. No i co? Mogę wam jeszcze pokazać w sumie. O, jak ładnie kiwi sobie rośnie. Też wysiane z nasionek ze sklepu. Yy, mango. Mango? O, co to jest? Mango wygląda tak. Ale tutaj puszcza bokiem coś? Jakieś liście, korzenie? Nie wiem, co to jest. Ale to jest przy samej pesce, bo ta pestka jest dosyć wysoko. No i co? O, tutaj mam te pomidorki, o których wam mówiłem. <laughs> Trochę ich jest. Także nie spodziewałem się, że aż tyle tego wykiełkuje. Awokado puszcza nowe listki i tyle. Kokos. A kokos będzie w następnym odcinku. Także dzięki za oglądanie jeszcze raz i cześć!